Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku z Top Model. I tak, jak widzicie, jesteśmy już z powrotem i jest z nami szczególny gość, tak, bo dziś mamy sesję z profesjonalną modelką, tak, jest to profesjonalna modelka, top modelka i dziewczynki pojadą do równie profesjonalnego studia zrobić sobie profesjonalne zdjęcia, tak. Ale najpierw eliminacja, tak jak widzicie, nie ma już z nami, kogo nie ma? E G, chyba tak. Głupio zrobiłam, że dam im tak podobne <laughs> imiona, ale dobra. Więc um, która z dziewczynek odpadnie, tak? Więc może powiem, które miały pierwsze i ostatnie miejsce. Pierwsze i ostatnie miejsce zajęły Jimmy oraz Alice. Tylko która była pierwsza, a która ostatnia. Tak. Żeby nie przedłużać, powiem, że ostatnia była Alice i Alice odpada w dzisiejszym odcinku. Ale jak wiecie, jeszcze z nami zostaje, ponieważ, ponieważ, ponieważ ym, no, nie chce mi się teraz wychodzić i jej wyprowadzać. Czy ty masz drugi strój? Tak, właśnie, bo chciałam ci zmienić strój na jakiś inny dzisiaj. No i tak, może bez przeciągania wybierzemy się już do tego studia z naszą tutaj modelką. Swoją drogą nazywa się ona Kendall Queen. Tak? Bardzo mi się podoba ta simka. Taka faktycznie modelka. No i zrobimy sobie jakieś fajne zdjęcia, więc Hanna, proszę cię, w ogóle ten telefon mnie rozwala. Weź zmień tą obudowę. Na jaką by tu? Na jakąś taką szarą, o, dobra. Nie, nie rozmawiaj z nikim, sorry, niechcący. Ta, z wampirem. Jeszcze czego? Ym, weźmiemy sobie podróżuj z tutaj. Co? Nie. Ja chcę więcej osób do podróżowania. Och, ciężko to dzisiaj mi jakoś... Czy ja mogę podróżować tylko z jedną osobą? Ej! Serio? Z jedną osobą? Okej, jesteśmy. No i faktycznie jesteśmy tylko z Doris, więc ja je tutaj... Nie, inaczej, weźmiemy tak. Eee, przenieść tutaj. Czy one się wtedy... Nie, nie przeniosą się wszystkie. Aha, no ciebie to nie muszę. Mm, ty tutaj się przenieś. Ty, ty i ty również. Okej. Wszystkie są? Wszystkie są? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, tak. Chyba wszystkie są. I tak wygląda studio. Oczywiście pobrałam je z galerii. Tak, bardzo ładne. Wow, wiele zdjęć. Ym, tu mamy miejsce do robienia zdjęć. Oczywiście i tak sobie y, nie możemy jako tako zapozować y, dziećmi, ale wiadomo, można trochę pokombinować. Y, więc bez przeciągania weźmy naszą modelkę i pierwszą małą miss. Zmienimy strój, ponieważ reklamujemy stroje pewnej marki, której nazwy nie znam, ale są to takie oto sukieneczki.
Wszystkie mają tę samą sukieneczkę, tylko po prostu w innych wariantach. Zmień strój. Bardzo ładna jest ta właśnie... Oj, czemu? Czemu ty jej nie masz? Zmień strój. Tu masz. Nie wiem, co się stało, czemu jej nie miałaś? Zoe, zmień sobie strój też na tę sukienkę. To będzie pewnie tutaj, tak. Jest... Yy, kto? Jimmy, tak? Osoba, która ostatnio była pierwsza, więc fajnie by było, jakby utrzymała to prowadzenie. I tutaj proszę bardzo, Melanie. Melanie zmieni strój i też ubierze tą zacną sukieneczkę. Dobra, tu jest. Przebierać się. No i myślę, że wyglądają w tych sukienkach przesłodziaśnie. Ale dobra, bierzemy Doris. Spróbuję to jakoś w miarę, w miarę sprawnie zrobić. Przyjazne, oglądaj. No musimy ją po pierwsze... Po pierwsze musimy ją tutaj przywitać ładnie. I w sumie teraz mi przyszedł taki pomysł do głowy. A jest to pomysł z tym, że podejdziemy sobie w tamto miejsce i ja im po prostu kliknę pozy. Że ja o tym wcześniej nie pomyślałam, no. Obsługu studio, ale nie możesz tutaj podejść, tak podejdź, podejdź? Ja pitole. Czemu ja zawsze tak muszę schrzanić? Ty nie możesz tak podejść, podejdź, podejdź. No nic, no to trzeba będzie po prostu zrobić sobie zdjęcie w jakimś innym miejscu. Mimo że przyszliśmy do studia, to... Wow, ale fajne. Nie wiem, co to jest, ale fajne. No cóż, trzeba będzie zrobić zdjęcie gdzieś indziej. Więc może podejść do tego okna, ono nawet fajnie wygląda. Doris, Doris, podejdź tutaj, proszę. Nie gadajcie. I Hanna, ty też podejdź tutaj. Spróbujemy to zrobić tak. Mam chyba jakiś pakiet póz dla dzieci, więc powinno nie być tragicznie. Idziesz? Dziewczyny, w ogóle w żłobku, ta jasne. Yy, podejdźcie tutaj wszystkie już bliżej. Okej. No, wyobrażam sobie z leksza inaczej tą sesję. No ale co? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Myślałam, że będzie się dało chociaż tam podejść. W miejsce właśnie tego planu. No ale nie, to nie. Doris. Trochę mi tutaj wszystko przeszkadza. Spróbujemy sobie zrobić y, prawdziwe, prawdziwie modelkowe zdjęcie, więc... Mm, tak. Nie, tego tak nie zrobię. Muszę chyba zrobić to tak. E, tak, tutaj mamy postplayera. I co? I znowu, znowu coś nie pykło. What happened? Co się znowu dzieje? No przecież klikam, ja pierniczę.
Co tu pisze? No to chcę. Boże, co za dno. Okej. To weź ją podnieś. Weź ją podnieś, nie denerwuj mnie. Zrobimy zdjęcie tak. Boję się, że zdjęcia będą identyczne praktycznie. Trochę wlazłaś jej we włosy, no ale dobra. Yy, Teo, zrób zdjęcie. O, te wywalimy, bo yy, żeby nam się to nie mieszało. Zrób zdjęcie. Okej. Wow. Wbiło się w lustrze. Ale nie. Oddalimy sobie. Cóż, nie do końca sobie tak to wyobrażałam. No ale powiedzmy, może jakiś filtr, coś, coś, ktoś. Ale nie, walniemy sobie bez filtra. Mówicie, żebym podbiła jej te umiejętności, ale szczerze to mi się nie chce. <laughs> Ym, no, nawet kodem mi się nie chce. Jak cyknę te pięć zdjęć, to zawsze któreś wyjdzie ładnie. Więc teraz, kochana, z łaski swojej odłóż ją. Aha, nie na ciebie muszę kliknąć, tylko na ciebie. I idź ty. Idź, kto jest kolejny. Tak, tutaj Gigi. Przyjaźnie ją powitaj. Tak, tak szybko dorasta. Świetnie, co nie? Też się cieszę. Mm, Okej, chodź tu Gigi. Chodź na łapki. Albo może zrobimy jakąś inną interakcję. Yy, może fiszki się pobawicie? Uczy zwierząt na przykład.
Ythruya. Brohere
O, walniem im zdjęcie, jak się uczą zwierząt. Co wy na to? Będziemy w takich różnych ym, codziennych czynnościach. Powiedzmy, że ona jest matką. Tak. Ale tutaj... Serio? Jak ja mam tu niby wejść? Nie. Moi drodzy, prawdziwa matka Polka. Czy to nie jest po prostu cudne? <laughs> Tak, y, uczę tutaj ją chyba zwierząt na fiszkach. Fajnie. Y, w ogóle jak macie jakieś pomysły na sesję, już parę osób mi podsyłało pomysły. I ja je oczywiście, jeżeli będą jakieś fajne, to wykorzystam. Ten po prostu miałam już pomysł przygotowany wcześniej, ale tak jak mówię, wszelkie pomysły mm, mile widziane. Co ty chcesz? Aha. Pomyliłam się. Yy, dobrze. Przestań ją uczyć. I idź do, kto jest następny? Jest Zoe. Zoe, Zoe, Zoe. Też bardzo przez was lubiana Zoe.
No i możesz sobie przyjść też gdzieś tutaj, albo koło tego drzewka, nie wiem. Miała być profesjonalna sesja, ale coś na mnie pykło, zresztą czemu mnie to nie dziwi, że mi coś nie wychodzi. Albo gdzieś tutaj? Hmm, nie wiem, nie wiem. Ale weźmiesz ją na łapki.
Dag dag.
W każdym razie podnieś i sobie gdzieś pójdziecie. Nie wiem w sumie jeszcze gdzie. Hmm. Może gdzieś tu? Podejdź tu. Ty też podejdź tu. Jak widzicie, z top model toddlers jest dużo więcej zachodu niż w takim zwykłym top model. Minęłyście się, nie wiem, czy to widzisz. To odwróć się tutaj przodem, proszę. I możesz, co możesz porobić? Zabawne. O, baw się, to jest słodkie. Walniemy to, tylko musimy się trochę pośpieszyć, żeby zdążyła zrobić zdjęcie. Tak. Możesz podejść troszkę bliżej. I pykniem fotkę. Gdzie one są? No takie trochę z tyłu. Nie do końca to jest idealne zdjęcie, ale myślę, że ma swój urok. Tak. Tak jak mówię, patrzcie na te zdjęcie i na tą w ogóle serię z przychylnym trochę y, okiem. Przychylnym trochę okiem, bo no wiecie, jak to jest robić takie fotki toddlersom. <laughs> Okej, ale zostaw Zoe i idź do, do Jimmy, z tego co kojarzę, tak, do Jimmy. Y, I przyjaźnie ją powitaj. Co mogłabyś teraz? Może książeczkę byś jej poczytała? Co ty na to? Tu na przykład? To by chyba nie głupio wyglądało. No, myślę, że to dobry pomysł, więc podejdź już tutaj. Ty się nabiegasz. <laughs> Tak, fajnie. Kibelek. Więc yy, usiądź tutaj, proszę. I niech, gdzie jest... Nie, to jest Zoe, tu jest Jimmy. Jimmy, usiądź. Ym, także, tak. Głupia mina. A to dobre, no po prostu boki zrywać. Dobra. Nie wiem, czy nie jesteś trochę za blisko. E, Okej. I ty poczytaj jej jakąś książeczkę. Czytaj książkę dla małych dzieci. Nie wiem, skąd ty tą książkę wytrzaśniesz. Ale dobrze, skoro tego chcesz. Aha. Super, ja cię tu usadziłam, a ty sobie idziesz. Aha. I siadasz jeszcze raz. Rozumiem. Tak się...
Yampo Thernoi.
S tak, wampir na wieczór kosmitów. No, podziwiam cię za kreatywność. Serio. Zróbmy zdjęcie.
Tak, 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 tak. Trochę musimy tam wyciąć Melanie z tyłu, bo jednak tego byśmy nie chcieli, żeby nam się wcięła na fotkę. O, tak. I nie widać, i nie widać. Miała być profesjonalna sesja w profesjonalnym studiu z profesjonalną modelką, a wyszła nam sesja Matka Polka yy, i jej gromada pięciorga dzieci. Pięciorga, <laughs> tak chyba się to odmienia. No i zostało nam ostatnie, ostatnie zdjęcie i zdjęcie to będzie mm, Melanie. Chodź do Melanie i... Nie, nie podejdź. Weź ją przywitaj. Spoko. Nie wiem, jaki ci, jaka ci umiejętność leci, Doris. Może... Może tańczysz? Aha, albo się po prostu zacięłaś. <laughs> Tak. Nie, nie siadaj. I tak zaraz gdzieś idziemy. Chodź. Weźmiemy cię na łapki, podnieś. Super. Podnieś ją i gdzie byśmy mogły pójść? O Boże, to dziecko tam stoi. E, dobra, a na górze co jest? Czy wiem, co jest, ale... Czy jest coś wartego sfotografowania? Chyba nie bardzo. Więc podejdźmy sobie, nie wiem. No choćby tutaj. Postać tutaj. O, proszę. Zaraz sobie coś ciekawego zrobimy. Yy, dobra. Mam pomysł, co byście zrobiły, ale musicie stanąć bokiem, żeby to było widać. Podejdź tutaj, podejdź tutaj. No, to jest już wasze ustawienie się? To trochę lipa. Podejdź tu. I chcę, żebyś ją... Nie, nie baw się, to już było. Chcę, żebyś ją objęła. O, proszę. Ale jak widzicie, no, jest to zdjęcie z tyłu. Tak. Ich zacne tyłeczki sfotografujemy niestety. Więc może podejdziemy tu, skoro teraz już wiemy, jak to wygląda. Ale skryły nam się za tym softboxem znowu. I jednak mi wlazły tutaj na to, na to tło. Yy, więc, więc ja nie wiem, jak to zrobić. Moi drodzy, mamy więc takie oto przesłodkie zdjęcie. No powiedzcie, czy to nie jest urocze? Tak, jest urocze, wiem o tym. Yy, więc cykniemy sobie zdjęcia. Jest pięć, jest pięć. Yy, I tak. Nie będziemy już w tym odcinku wracać yy, do naszego domu, tylko tu Wam pokażę te fotki, tak. Więc spróbujemy je wywalić na przykład na tę ścianę. I pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie. I tu mamy tylko tyle zdjęć. I tu mamy trzecie zdjęcie, czwarte zdjęcie i zdjęcie piąte. Chyba wszystkie są, chyba nikogo nie pominęłam. Jak kogoś pominęłam, to trochę, to trochę lipa. Ale nie wydaje mi się. No jest ich tu pięć.
Mm, aż taką sierotą chyba nie jestem, więc zobaczmy zdjęcia. I pierwsze jest to zdjęcie Zoe. Tak jak mówię, patrzcie tutaj bardziej nie na to, jak wyszły ich twarze, bo tutaj w większości z tych zdjęć właśnie, no, nie wyszły idealnie, aż takie, powiedzmy, codzienne y, czynności z mamą, y, zabawy. No i tak wygląda Zoe, Doris. Tu mamy Melanie, trochę ciemne to zdjęcie, no ale cóż. Y, Jimmy i Gigi, tak? Gigi, tak. Tu posprzedaję, żeby mi się to nie myliło. Okej. Więc tak jak widzicie, jeszcze raz przypomnę, która to która, żeby nie było wątpliwości. Doris, Gigi, tak, stoisz tutaj biedna. W ogóle te sukieneczki są boskie, no patrzcie, w kotki, w ananasy. I tu jest Zoe, Jimmy i ostatnia jest Melanie. No szkoda, że nam nie wypalił ten yy, post player. Jeszcze raz. No niestety. Mam jeszcze dla ciebie taką szybką propozycję. Yy, zrób fotkę z ręki albo zrób zdjęcie z... Tak, zdjęcie z Vladi, Vladiusem. Nie wiem, jak to się w sumie czyta. Aha, bo wy się nie znacie. Sorry, bo wy się nie znacie. Dobra, kumam. Ej, a możesz sobie z tego zrobić zdjęcie? Zrób zdjęcie z... Z Kendall. Tak, zrobimy sobie taką pamiątkową fotencję. Powiesimy gdzieś. Nie wiem, czy będziemy mieć więcej gości w... No ale zrób to zdjęcie. Z Simką o imieniu Kendall, tak. Będzie trochę ciemne pewnie, no ale trudno. Tam nam <laughs> złapało, może spróbuję to jakoś wyciąć. Okej, nie widać jej. Mm, tak. Więc mamy potencję. Jest z lampą, może w jakimś filterku, tak, może nie w negatywie, ale w sumie w tym to jakoś lepiej wygląda. E, więc strzelimy sobie. W ogóle jaki jest maksimum? Tak. Cudo, cudo, po prostu cudne zdjęcie. <laughs> Ale sobie takie odpuśćmy, zróbmy sobie o takie, żeby nie było widać tych nóg tam. E, no, powiesimy sobie nad łóżeczkiem, czy coś. E, koniecznie zagłosujcie na swoją ulubioną uczestniczkę. Mam nadzieję, że będziecie głosować tak licznie jak ostatnio. Też sobie powiesimy to zdjęcie, a co? E, tak licznie jak ostatnio. Bo jednak, jednak bez, albo zrobimy inaczej. Jedno zdjęcie zostawimy na pamiąteczkę, a resztę zabierzemy do domu. Koniecznie napiszcie, która z modelek jest waszą ulubioną, którą chcecie, by wygrała. Możecie parę razy napisać imię jednej. Co się dzieje? Aha, bo to nie jest ten format. Jeżeli parę razy napiszecie jedno imię, pozostanie ono policzone jako kilka, więc zwiększy to szanse na wygraną. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i papa. O co chodzi? Jaki wampir?
Ej, chcę z gry wyjść. Vlad, spieprzaj. Zostaw moje dziecko, Jimmy, zostaw go. Wypieprzaj, człowieku. Chyba cię coś boli. Won! Won! Co za- Poszedł! Ej, ja chcę wrócić do domu. Co jaja ze mnie robią?